To jest największe święto rowerowe w Gdańsku, a może w całej Polsce.
Przyjechałem na wielki przejazd rowerowy. Na plakacie jest słoń. Przebranie jest mojej córki, nie ukrywam, bo miała na przedstawieniu. I tak się wpasowało.
Od 20 lat spotykamy się raz w roku ogromnym, ogromnym tłumem i wspólnie jedziemy. A przy okazji manifestujemy, bo to nie jest tylko przejazd, to nie jest tylko zabawa, to jest demonstracja, że chcemy jeździć na rowerach, potrzebujemy infrastruktury do tego niezbędnej.
Myślę, że dużo się poprawiło tutaj na korzyść dla rowerzystów. Jest tych ścieżek coraz więcej, są one coraz to lepszej jakości. Oby tak dalej.
Ludzie jadą czasami odcinek kilkukilometrowy, czasami jadą kilkadziesiąt kilometrów. Ludzie, którzy startują z Tczewa, jadą dzisiaj 60 kilometrów, ci, którzy jadą z Kartuz, prawie 60 kilometrów, z Wejherowa ponad 40 kilometrów. Niektórzy jadą tylko z Tczewa do Gdańska, niektórzy jadą z Tczewa do Sopotu. Kończymy w Sopocie z Gdańska, jedziemy dłuższą trasą, jedziemy przez tunel pod Martwą Wisłą, 21 kilometrów i po 14 będziemy w Sopocie kończyć.